Forskolina cudotwórczy wyciąg z pokrzywy indyjskiej. Forskolina to substancja stanowiąca cudotwórczy wyciąg z pokrzywy indyjskiej. Wpływa ona bardzo korzystnie na zdrowie, a także na urodę. Sprawia między innymi, że stajemy się bardziej fit. XXI wiek, coraz większa świadomość zdrowego stylu życia. Średnia życia statystycznie się wydłuża. Co dziwne, pojawia się jednocześnie coraz więcej chorób w związku z coraz bardziej zanieczyszczonym środowiskiem. Mimo wszystko wraz z coraz większym rozwojem cywilizacji, pojawia się też coraz większa świadomość na temat tego, co jest zdrowe, a co ma niezdrowe konsekwencje. Efektem tego w ostatnim czasie odkrywa się lub odkrywa na nowo właściwości różnych substancji zawartych w naturze, na przykład forskolina obecna w pokrzywie indyjskiej. Połkryzła zwyczajna. Rośliny określane jako pokrzywowate porastają tereny o klimacie umiarkowanym i zimnym. Najliczniej występująca roślina pokrzywowata to oczywiście połkryzła zwyczajna, która rośnie w Europie, Azji i Ameryce. Słynie ona ze swoich niezwyczajnych właściwości, takich jak działanie przeciwbólowe, działanie przeciwzapalne, działanie wzmacniające i ochrona układu moczowego z prostatą na czele. Połkryzła zwyczajna zawiera magnez, żelazo, wapń oraz witaminy A, C, E i K. Połkryzła indyjska. Połkryzła zwyczajna to oczywiście nie jedyna roślina pokrzywowata, inna to połkryzła indyjska. Połkryzła indyjska rośnie w Azji i Afryce. Działa ona korzystnie między innymi na układ krążenia, układ oddechowy i układ pokarmowy. Połkryzła indyjska zawiera forskolinę wpływającą korzystnie na odchudzanie. Forskolina substancja z pokrzywy indyjskiej. Forskolina jest organicznym związkiem chemicznym zbudowanych z takich pierwiastków chemicznych jak wodór, tlen i węgiel. Związek ten zwiększa obecność AMP w organizmie. AMP powstaje z ATP pod wpływem przemian katabolicznych i anabolicznych, czyli pod wpływem przemian metabolicznych. AMP i ATP stanowią przekaźniki energii podczas procesów przemiany materii i energii, a co za tym idzie zwiększają aktywność cyklazy adenylowej wprawiającej w ruch wiele reakcji chemicznych zachodzących w komórce. Cyklaza adenylowa działa niczym adrenalina, z tym, że w przeciwieństwie do niej nie okazuje się szkodliwa. Forskolina działanie odchudzające. Forskolina zawarta w pokrzywie indyjskiej, znanej też jako szałwia indyjska czy pochwiatka, fantastycznie działa na odchudzanie.
Otóż powyżej przedstawiony proces cyklazy adenylowej nasila m.in. lipolizę, to znaczy rozkład tłuszczu w tkance tłuszczowej. Rzecz jasna rzutuje to na schudnięcie i właśnie za sprawą tego pokrzywa indyjska została w ostatnim czasie rozsławiona. Forskolina Swanson. Na rynku zdrowej żywności spotkać można m.in. markę Swanson. Właśnie od marki Swanson liczne sklepy kupują forskolinę i ją z powodzeniem sprzedają. Forskolina Swanson to produkt sprawdzony i naprawdę godny polecenia.